Witajcie ponownie w naszym podcaście i na naszym kanale YouTube Z prądem i pod prąd. Dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś, co boli chyba każdego właściciela fotowoltaiki, czyli psujące się falowniki. Zazwyczaj ten telefon od naszego klienta brzmi po prostu tak. Proszę pana, falownik nie działa, co zrobić? No i wtedy zazwyczaj pada pytanie, które słyszymy nasi serwisanci kilka razy w tygodniu. No to co teraz? Naprawiamy czy kupujemy nowy? Przez te kilka lat w terenie nasi serwisanci chyba widzieli wszystko. Naprawy za 200 zł, które działają do dzisiaj. Naprawy za 3000 zł, gdzie falownik padł znów po pół roku. No i falowniki, które od razu widać, że już przyszłości życiowej przed sobą nie mają. Trochę Wam dzisiaj opowiem, jak to w ogóle wygląda od środka, bo ta decyzja, czy naprawiać, czy kupować nowy, nie jest ani prosta, ani oczywista, również z naszej perspektywy serwisanta, no i pewnej takiej uczciwości zawodowej. Powiem Wam trochę o tym, jak my podejmujemy te decyzje, co bierzemy pod uwagę, no i przede wszystkim opowiem Wam kilka prawdziwych historii, no bo chyba one najlepiej pokazują, jak ta decyzja powinna być w praktyce podejmowana. No i tak jak mówię, słuchajcie, nie ma prostej odpowiedzi i każdy przypadek to trochę inna historia. Zacznę może od takiego, wynotowałem sobie kilka takich konkretów, no i zacznę może od takiego konkretnego przykładu. Jeden z krakowskich klientów zadzwonił do mnie, ma Froniusa IG Plus z 2016 roku, czyli circa about 8 lat ten falownik ma już na karku. Rano falownik się nie włącza, błędów nie pokazuje, a po prostu stoi i odpoczywa w cudzysłowie. Nasi serwisanci pojechali, otworzyli obudowę, no i praktycznie na starcie już wiemy, o co chodzi. Kondensatory na wejściu DC są spuchnięte jak baloniki. O, klasyk gatunku. To są elementy, które po prostu mają określony czas życia i po 8 latach się zużywają w 90%. I rada dla pana Zbyszka, niech pan posłucha, to są kondensatory. Pewnie wymienimy je za 900 zł razem z robotą. No i pan Zbyszek patrzy na serwisantów i mówi, no ale jak zepsuty, to zepsuty, no to po co to naprawiać? Proszę mi kupić nowy. I ja mu tłumaczę, że nowy Fronius to teraz 4,5 tysiąca złotych. No ale on na to, no ale jak się znowu zepsuje, to będzie kolejne 900 złotych, albo znając serwis jeszcze więcej. No i to jest pewne sedno problemu, słuchajcie. Ludzie boją się napraw. Myślą, że jak się coś raz zepsuło, to znaczy, że produkt jest do wyrzucenia. No ale przecież samochód, słuchajcie, naprawiacie wielokrotnie, nie wymieniacie całego auta, no bo się zepsuł na przykład alternator.
Trochę tłumaczenia dla pana Zbyszka. Wytłumaczyliśmy, że to są 3 kondensatory i jeden przekaźnik. To są po prostu elementy eksploatacyjne. No i one się zużywają, zwłaszcza w tych modelach, no bo my jako serwis o tym wiemy. Reszta falownika jest w idealnym stanie. Fronius to, słuchajcie, dość niemiecka jakość. Sama mechanika po 8 latach praktycznie wygląda jak nowa. Falownik jest super szczelny. Zużyły się po prostu części, które normalnie się mają prawo zużyć. Klient się w końcu zgodził. Wymieniliśmy kondensatory. Falownik działa już chyba jakieś 2 lata bez problemu. Klient zaoszczędził 3600. No i co najważniejsze, poleca nas dalej. No ale nie zawsze jest tak, słuchajcie, kolorowo. Mam tutaj kolejny przykład wynotowany. Mieliśmy klienta z Łodzi. Klientka, kto jest klientka, ma Huawei'a Sun 2000, rocznik 2020, czyli niecałe 4 lata. Młody falownik. Błędy na wyświetlaczu, zgłosił klient. To jest problem z modułem mocy, problem z MPPT. Otwieramy, patrzymy. No i słuchajcie, no co by tutaj nie mówić, lekko serce zamiera. Mamy spalony moduł IGBT, spalony kontroler główny i jeszcze dwie płytki, które wyglądają bardzo podejrzanie. Nawet jakbyśmy wymienili moduł i kontroler główny, no to pewnie te płytki długo już nie pożyją. I dzwonimy do dystrybutora po części, a dystrybutor mówi: czekaj, czekaj, to muszę sprawdzić dostępność w Chinach, bo przecież ja tego u siebie nie trzymam. No i 2 dni później odzwania, mówi, no tak, części są, trzeba czekać jakieś 6 tygodni. Patrzymy na kosztorys. No tak, moduł IGBT jakieś circa about 1200 zł, kontroler 1400 zł, płytki pewnie z 600 zł, plus nasza robocizna, no to lekko licząc wychodzi między 3800 a 4000 zł. Dzwonimy do klientki, mówimy, proszę panią, no trochę złe wieści, no bo ta naprawa będzie kosztować 4000 zł i poczekamy 6 tygodni na części z Chin. No a pani pyta, a ile kosztuje nowy? No słuchajcie, nowy Huawei w tej mocy to około 4200, no i jest dostępny od ręki. No i kolejna cisza. To ja nie rozumiem, mówi klientka do mnie, czyli naprawa ma mnie kosztować tyle samo co nowy? No i tu wchodzimy w pewien obszar prawdy, no bo można przekonywać panią do naprawy, no bo w końcu my jesteśmy serwisem i na tym zarabiamy. Ale staramy się być dość uczciwi w stosunku do klienta i mówimy, ja bym na pani miejscu po prostu to wymienił. To tylko 400 zł różnicy, a dostanie pani nowy falownik, 10 lat gwarancji, a naprawiony będzie miał ryzyko kolejnych problemów, no bo my oczywiście jako serwis dajemy gwarancję rozruchową, no ale to nie jest to samo co producenckie 10 lat. No i oczywiście klientka wymienia falownik, Jest zadowolona, my dalej robimy przegląd. Pamiętajcie, że serwisant nie powinien być od tego, żeby wam wciskać coś na siłę. Powinien być uczciwy. No i korzystać też z logicznego myślenia. Jeśli nowy sprzęt kosztuje tyle samo, co wymiana czy naprawa, no to oczywiście idźmy w nowy sprzęt. Czyli po tych dwóch przypadkach pewnie zapytacie, no dobra, no ale to jak wy tam w serwisie podejmujecie tą decyzję? I co bierzecie pod uwagę, stojąc przed takim rozbebeszonym falownikiem? Po pierwsze patrzymy na wiek. Falownik, który ma 3 czy 4 lata, prawie zawsze warto naprawiać, no bo jest po prostu młody. No chyba że to jest jakaś taka, słuchajcie, katastrofa typu spalenie po piorunie, jakieś ostre przepięcia albo słoń na nim usiadł. Falownik, który ma 5 czy 10 lat, to już trochę zależy od tego, co się stało. Jak to są jakieś proste rzeczy typu wentylator, kondensatory, no to naprawiamy bez zastanowienia, bo wiadomo, wartość serwisu versus nowy zakup będzie na pewno na korzyść serwisu. No ale jak w takim falowniku pójdą układy mocy, procesory, no to już należy zaczynać liczyć matematykę bardzo ostro. A co do falowników powyżej 10 lat, no słuchajcie, mamy ich tutaj u siebie w muzeum serwisowym wiele. Zazwyczaj wtedy klientom mówię, słuchajcie, czas na wymianę. Ale zdarzają się przypadki, że też serwisujemy, bo na przykład falowniki SMA, takie powyżej 10-15 lat, takie trochę dziadki fotowoltaiczne, czasem wyglądają, jakby je ktoś wyjął z pudełka. Na przykład jakaś wymiana kondensatorów i taki falownik kolejne kilka, 5, 7, nawet do 10 lat podziała. Po drugie właśnie patrzymy na markę. SMA, Fronius to marki, gdzie części są dostępne nawet dla dinozaurów, słuchajcie. Natomiast równie dobre falowniki jak Huawei czy SolarEdge też są spoko, ale części czasem z Chin. Jakieś no-name chińskie, no wybaczcie, tu po prostu w tych no-name'ach nie ma co naprawiać, bo za pół roku nie będzie już tej firmy na rynku, nie mówiąc, że po prostu nie mamy dostępu do części zamiennych. No i po trzecie, i to w sumie jest chyba kluczowe, patrzymy jako serwisant właśnie na ceny i dostępność części. Byłem na przykład kiedyś z klientem z Mastervolta, no i 12 lat na karku ten falownik, spalony kontroler, dzwonię po części, nie ma. Dzwonię po części do swoich tajnych źródeł, nie ma. Sprawdzam w tajnych źródłach w Niemczech, nie ma. Sprawdzam na Allegro, eBay, we wszystkich levelach piekła, nie ma.
No słuchajcie, no po prostu marka praktycznie zniknęła z rynku. No i mówię klientowi, słuchajcie, no nie ma części, mogę próbować coś majstrować, będzie to moja robocizna, ale to będzie trochę skok w nieznane i z pewnością my jako firma serwisowa nie damy na to żadnej gwarancji. No i klient wtedy musi sam zdecydować. Zazwyczaj wymienia, no bo też co może zrobić. Po czwarte, dla klientów my jednak liczymy kasę. Mamy taką bardzo, słuchajcie, prostą zasadę jako serwisant. Jak naprawa kosztuje więcej niż połowę ceny nowego falownika, to już wspominam klientowi o wymianie. Dlaczego? No bo nowy ma gwarancję, zazwyczaj nowe technologie, lepszą sprawność, a naprawiony może znowu wymagać naprawy. No i po piąte, o czym często serwisanci zapominają, pytam klienta o historię falownika. Czy to jest pierwsza awaria? No to może warto naprawić. Ale jak to już jest trzecia czy czwarta, bo na przykład instalator już 2 razy naprawiał, albo sąsiad w tym grzebał przez 2 lata, no to słuchajcie, sorry, ale ten falownik po prostu może być kiepskim egzemplarzem, no i ja bym go raczej wymienił na inny. Opowiem teraz kilka takich historii, które mnie jako serwisanta również czegoś nauczyły. Nasz serwis pojechał kiedyś do klienta z Katowic. Z tego co pamiętam, to jest Solax X3 falownik, 7 lat, nie działa. Diagnoza, no spalony moduł mocy, spalone kilka kondensatorów, kosztorys wyszedł na jakieś 2800 zł. A nowy Solax to było wtedy chyba 4200 albo 4500. Klient mówi, proszę naprawiać. Trochę kręcimy nosem, no ale naprawiamy. Klient dzwoni po tygodniu i mówi, proszę pana, no znowu nie działa. Jedziemy znowu, tym razem inna awaria. Przekaźniki AC. No to tym razem już każę chłopakom naprawiać za darmo, no bo czuję, że tam jest coś nie tak. Miesiąc później klient, słuchajcie, dzwoni znowu. Panie, błędy na wyświetlaczu. No tym razem jedzie u nas jakiś senior elektryk, siada z panem klientem przy kawie i mówi mu, proszę pana, no to był nasz błąd, że w ogóle żeśmy weszli w naprawę tego. Po prostu ten falownik to jest jakiś pechowy egzemplarz, może dana linia produkcyjna była trefna, trudno to po prostu na wieczność naprawiać. Polecam inną markę. Oczywiście klient był wybitnie niezadowolony, no bo wydał z nami już na serwisy 2 razy. Raz zrobiliśmy mu to zupełnie za darmo. Finalnie wymienił falownik na Fronius. Od 2 lat monitorujemy, robimy przeglądy, bez zarzutu, wszystko jest ok. No i czego ta historia mnie uczy jako serwisanta? Po pierwsze, jak falownik się psuje wielokrotnie w krótkim czasie, to po prostu wymieńcie go, bez względu na jego wiek, bo po prostu jest to szajs. Po drugie, czasem trzeba przyznać się do błędu. Lepiej stracić na jakiejś naprawie, ale zachować klienta i my też jako serwis bywa oczywiście, jesteśmy ludźmi, że się mylimy.
No i na szybko zerknijmy jeszcze na taki temat, którego w sumie chyba wśród serwisantów mało kto porusza, czyli czas dostawy części. Mamy różnych klientów, często instalacje z Huawei'ami, gdzie potrzebne są na przykład moduły MPPT. Dystrybutor na przykład mówi, jedzie to z Chin, będzie za 4 czy 6 tygodni. No a my czekamy. 6 tygodni, cisza. Dzwonię, dystrybutor mówi, no jeszcze tydzień. Dzwonię za tydzień, a wiesz, wysłali niewłaściwy model, czekamy na nowy. W sumie klient czekał w tym przypadku aż 11 tygodni. Słuchajcie, prawie 3 miesiące bez produkcji energii. W tym czasie kupował prąd sieci za prawie 1000 zł. Gdybym wiedział, że tak to długo potrwa, od razu bym powiedział, proszę wymienić falownik, bo nowy byłby w tydzień, a nie w 3 miesiące. Niestety polityka producentów taka jest, że nowe falowniki są dostępne, a magazyny części zastępczych zamiennych często świecą pustkami. Teraz my zawsze pytamy dystrybutora, masz to na magazynie w Polsce, w Europie, w Chinach czy na Marsie? Jak słyszymy, że Chiny i Mars, no to mówimy, będzie długo lub będzie bardzo długo. No i wtedy klient sam decyduje, czy czekać, czy wymieniać. No i to jest taka rzecz, która zmienia całą ekonomię decyzji. No bo tak, stracone 3 miesiące produkcji to często więcej niż różnica między naprawą a wymianą. No bo jeśli naprawa kosztuje Was powiedzmy 2 czy 3 tysiące, tracicie produkcję za 1500, a za 3,5 czy 4 możecie kupić nowy falownik, no to doradzam, proszę kupić. No i przechodzimy do tego finalnego opisu, jak serwis faktycznie podejmuje decyzję, jak stoimy przed zepsutym falownikiem. Czyli tak, robimy diagnozę, otwieramy, co tam w środku jest. Czasem to widać od razu, powiedzmy spuchnięte kondensatory, jakieś spalone moduły. Czasem trzeba pomierzyć. Potem robimy wywiadownię części. No czyli tak, ile kosztuje, ile czasu dostawy, czy na pewno dostępne. Słuchajcie, jak każdy serwisant z historią mamy swoje źródła, gdzie zapytać i skąd ściągnąć. Potem liczymy całkowity koszt naprawy. Części plus nasza robocizna, no i porównujemy z ceną nowego falownika tej samej mocy. No i tutaj jest taki moment, gdzie doświadczenie robi różnicę, bo to nie jest tylko matematyka, to jest też intuicja i setki przerobionych falowników. Patrzymy na falownik, widzimy, jak wygląda w środku, widzimy konstrukcję, czy jest solidna, widzimy, czy marka jest dobra, czy wszystko jest czyste, czy przewody w porządku. Wiemy, czy warto naprawiać, czy lepiej nie ryzykować, żeby nie było obciachu przed klientem. Jeśli widzimy korozję, brudne płytki, oznaki przegrzewania, Wiemy, że to nie jest dobry egzemplarz i cokolwiek byśmy tutaj nie robili, żeby go uzdrowić, w przyszłości może być to bardzo problematyczne. Patrzymy na markę, no i wiemy, że na przykład SMA, czy jakiś Huawei, czy też SolarEdge, nawet jak są zepsute, to będą dużo lepszymi falownikami niż nowy no-name chiński. Niestety nie jest to popularne, ale tak bywa. No i patrzę na klienta. Jeśli widzę, że klient liczył na 25 lat bezawaryjnej pracy i ta pierwsza awaria go zestresowała, radzę wymianę, bo kolejna awaria po prostu wykończy go nerwowo, nawet jeśli ekonomicznie naprawa miałaby sens. No i na koniec powiem Wam, jak my do tego podchodzimy jako taki niezależny serwisant. My po prostu nie jesteśmy instalatorem. Nie mamy interesu w sprzedaży nowych falowników, po prostu zarabiamy na naprawach. Teoretycznie powinniśmy zawsze namawiać na naprawę. No ale wiecie co? Ta reputacja serwisanta jest warta więcej niż niejedna naprawa. Czyli jeśli powiem komuś naprawię, a to się posypie za miesiąc, to straciłem klienta i słusznie. Nie powinno być słabych serwisów na rynku. Dlatego staramy się my jako serwisanci mówić całą prawdę. Czasem ta prawda brzmi, nie warto naprawiać, no i my tracimy na tym zarobek, no bo klient sobie pójdzie do dealera czy do dystrybutora i kupi u niego falownik, my go co najwyżej zamontujemy. Ale dzięki temu mamy klientów, którzy wracają do nas od lat, bo wiedzą, że nie uprawiamy ściemy, jeśli chodzi o serwis. No i na dzisiaj to wszystko o falownikach. Jeśli podobały się Wam treści, kliknijcie łapkę do góry, zróbcie suba, dzięki temu będziemy mogli się rozwijać. Oczywiście, jeśli macie problemy ze swoimi falownikami, zapraszamy do kontaktu pod numerem telefonu 513 763 592 lub odwiedzenia naszej strony www.serwis-fotowoltaiczny.pl.